Witam Was, szanowne Państwo, yy, kochani moi. I z tej strony Spinka T V, Wojownik Bombasu. Ja Wam zaraz wszystko powiem, co i jak. Yy, dlaczego mnie nie było, co się stało. Także tam wszystko będzie zaraz wyjaśnione. Yy, otóż no, praca, obowiązki, kwarantanna porobiły to, że człowiek nie ma kiedy i nie ma jak. A druga sprawa, no teraz te środki ostrożności zostały załagodzone, więc raczej powinno być wszystko w porządku, tak? No. Jestem aktualnie na spacerze, na temacie okuratnym, bo trzeba się, wiecie co, ruszać, bo jak się nie będziemy ruszali, to yy, no niestety, ale stanie się jak stanie. Się zalejemy, a to nie o to chodzi. I teraz chciałem Państwu powiedzieć, praca, jeszcze raz praca powodowała to, że mnie nie było. Dodatkowo no brak informacji, mało się na tej szkolnej działo. Informacje zbierałem na bieżąco i widziałem aferę z wiewiórką i z tą całą babą, tak, całą Moniką z Krakowa. Ja widziałem tą aferę <clears throat> krakowską, tak zwanej krakowskiej syrenki, jak to szef sztabu powiedział. Bardzo nieokuratną. No ale wiecie, no, człowiek, który patrzy na uniwersum szkolnej, nie jest normalny. <laughs> Przynajmniej moje zdanie, to, to nie jest człowiek kurwa normalny. Tym bardziej nie, ja nie uważam się za normalnego, bo który facet na internecie zakłada sobie kurwa kominiarkę na łeb, nie? No. A powiedzcie mi, powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzu pod filmem, chodź, o co chodzi z tym lateksem, bo, bo wydaje mi się, że, że to chodzi o mnie, a nie o Sławka. Bo przecież to ja miałem kondona na łbie, a nie on. Eee, się nie dziwię, jeżeli ja bym miał na pseudolatex, spoko. Ktoś miał jakąś dobrą wersję twórczą, żeby mnie tak nazywać. W czym akurat nie ma rację. Eee, teraz wracając do tematu. Ja się w teorii yy, spiskowej na temat afery yy, z krakowską syrenką nie będę wypowiadał, dlatego że to jest strasznie głupi temat, strasznie długi temat. Nie chce mi się na ten temat odpowiadać, tym bardziej, że mam bardzo, ale to bardzo mało czasu na to, więc y, ja po prostu powiem tak. Y, ja nie mam po prostu do tego ani głowy, ani nerwów. Generalnie ja byłem w niebo wzięty, jak Dziąślak, ten pierdolony szczur zajebany, poszedł mieszkać tam do tego Krakowa. Yy, jeszcze bardziej bym się cieszył, jakby ta kurwa faktycznie mu chciała zabrać pieniądze, go zostawić z niczym. Bo chuj nie szanuje niczego to, co mu się kurwa daje. Jak Krzysztof dał mu mieszkanie, dał mu mieszkać, to chuj to wszystko olał. Yy, nie dość, że słuchajcie, Facet nie poszanował tego, że Krzysiek mu dał nad głową. To jeszcze jest nitroćpunem i uważa, że on tego nie robi, tak? Był na jakiejś tam terapii w tym, tej, w tym Krakowie. Z tego co mi tam wiem, ta Monika go cała wysłała. Ale no niestety, no kurwa, ta terapia, widać, widać jak ona podziałała. Nie podziałała wcale. Jest jeszcze gorzej niż było. To wam tylko mówię. Najgorsze jest to w tym wszystkim, że ludzie, którzy myślą, że o, o, Major jest w porządku osobą i chcą mu wysłać pieniądze, to są... Najgorsze jest to w tym wszystkim, że te debile wierzą, że on się zmienił, że jest inaczej. To prawda jest zupełnie inna, nie? No. Druga sprawa, którą widziałem. Yy, sprawa z afery z koronawirusem, tej afery medialnej, co się stało na szkolnej, no. Ja powiem tak. To czy, to czy oni, słuchajcie, nie przestrzegają zasad, to ja nie wiem, bo jeżeli ktoś siedzi na czyjejś posesji, jest w domu, owszem, jest zakaz spotykania się, no ale jeżeli on jest z Krzysztofem tylko i oni generalnie, no, są tylko we dwójkę, a z tego co wiem, to się teraz we dwójkę można spotykać, no to nie rozumiem, nie rozumiem pretensji ze strony widzów, nie rozumiem pretensji z kogokolwiek czyjejś strony, skoro w Polsce nie, nie przestrzega nawet praw policja, dlatego że nie nosi tych masek. Mają to wszystko w dupie. Jak kogoś spisują, to nie mają nawet rękawiczek. Także no, pff, ciężko mi powiedzieć, że oni są, słuchajcie, yy, że oni łamią jakieś prawa, skoro nasza właśnie wspaniała władza łamie prawo. dziesiątego kwietnia yy, państwo z PiS, państwo, yy, państwa kurwa z yy, PiSu pokazali, jak kurwa przestrzegać praw. dziesiątego kwietnia, jak byli na cmentarzu, na który nikt inny nie mógł wejść, tylko oni. To nie rozumiem, dlaczego ktoś się przypierdala do kogoś, <laughs> kto ma kanał na YouTubie i po prostu jest człowiekiem, który no... Widać, że po Krzyśku i po Majorze no nie są do końca rozwinięci dobrze. I mają trochę nasrane te łbie. Ale no w każdym bądź razie, no dla mnie najśmieszniejsze jest to w tym wszystkim, że kurwa, no co no. Jedzie się po takich ludziach, mówi, że oni łamią zasady, ktoś ich podpierdala. Nie było kurwa wstyd takie coś zrobić, kurwa debile jebane. No. No bo to nie jest normalne, no powiedzcie mi, który człowiek normalny robi takie rzeczy. Podpierdala, czy tam y, jakaś gazeta się tym interesuje i podpierdala ich na, nie wiem, pół Białegostoku. Nie rozumiem. Dalej. Yy, nieprzychylny powrót Majora w marcu. Co mi się w ogóle na rękę nie jebie. Nie, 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 w ogóle na rękę mi to nie idzie. Przepraszam, bo się rugam. W ogóle mi to na rękę nie idzie, nieakuratne. Kurwa, jak to mówi Krzysztof.
Przyszedł, kurwa, parę dni posiedział, może nawet nie wiem, czy parę dni, bo w, w uniwersum jest najgorsze to, że nie da się, kurwa, po prostu potwierdzić, ile dni y, dany oponent siedział, kurwa, mi chodzi o Majora w tym domu. Nie wiem, nie dowiem się, bo ja nie mam informacji od Sławka, nie mam informacji od nikogo teraz. Bo ja się trochę od tej szkolnej tak odsunąłem. Nie mam informacji, co się tam działo i jak i dlaczego. W każdym bądź razie, no... Posiedział może, nie wiem, dwa dni, może dzień. I skończyło się to tym, że wyszedł do lasu. Wyszedł do lasu i klops. Niestety. A najgorsze jest to w tym wszystkim, że koleś po prostu, no... Nie wie, on co, nie, nie, nie wie, że, że już ma tak przejebane, że, że może się tym w sumie każdy zainteresować. Wiecie co, z tego co mi jest wiadome, to podobno Major ze Sradkiem gdzieś tam też wtedy właśnie przebywali ze sobą. Bo ja nie jestem w stanie tego powiedzieć, czy byli, czy nie, czy oni ze sobą przebywali, czy nie. W każdym bądź razie najśmieszniejsze to jest, słuchajcie, to w tym wszystkim, że no on tak, Dzięślak wrócił, pierwsze co zrobił, to poleciał do lasu, a był na terapii, nie? Ja się po prostu cały czas biję do tego, że wysłali go na terapię, a widzicie, że to nie ma sensu. Jego trzeba wysłać, kurwa, na oddział zamknięty do choroszczy. Ja to już mówiłem milion pięćset co dziewięćset razy. Żeby Krzysiek miał od niego spokój. Ja się Krzyśkowi dziwię, że on chciał w ogóle wrócić, nie? A co do powrotów. Cieszę się bardzo, że doktor Meksykano powrócił na szkolną. Ja jestem z tego bardzo zadowolony. Nie wiem, gdzie się stracił Fiodor, Pato ostatnio super zajebisty research. Świetnie. Akurat tu muszę pogratulować w tym wszystkim. Ze względu na to, że no chłop uchwycił go i jak on to powiedział, no no nie pierdoli się, kurwa, w tańcu już Major. Walił tam chłopie, gdzie jest najwięcej ludzi. <clears throat> Czekaj, już wychodzi na to, jak on ma mocno przeżarty mózg, kurwa, nie? Ja, ja jako widz jestem, kurwa. <laughs> Ja mogę powiedzieć, no jestem zażenowany totalnie, nie? Także tak samo widziałem telefon widza. To było krótko, jak ja przestałem wrzucać na YouTube filmy. Widziałem film, w którym widz dzwonił do Krzyśka i no ciśli tam po Majorze fest, nie? Czy ten gościu po prostu po nim napierdalał i generalnie no fakt, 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 on ma rację, nie? Jakby na to nie patrzeć. Dobra, teraz sprawy organizacyjne. Filmy mogą wchodzić różnie. Nie mam określonych terminów. Myślę nad live'em. Dziś się po prostu tym bawiłem. Jak macie tam pokazane, że jest tam live, nie? Yy, ja może, jeżeli mi się dzisiaj uda zrobić coś z tą kamerą, która nie działa, to może ten live będzie. To samo może posiedzimy i tak dalej. Yy, Jak, słuchajcie, jak, yy, no, yy, kurde no, zapomniałem, nie, nie, nie idzie mi dzisiaj to, to nagrywania, chuj. <laughs> Aha. Jak widzicie tę miniaturkę, że live i tak dalej, że będzie, że odbędzie się, czy tam, że jest już transmisja na żywo, a nie da się w nią wejść. Nie ma transmisji na żywo, to jest tylko miniaturka. Przynajmniej ja to tak, tak, tak myślę, bo, bo ja jestem, no co, ja nie mam odpalonej kamery ani nic. Więc, więc nie mam jak. Yy, jeżeli ja dzisiaj ogarnę kamerę, to live będzie, tak? Także tam mo-, można tam czekać i ja wam dam po prostu znać, napiszę tam wam, że live się nie odbędzie i tyle. Także pozdrowienia, pozdrawiam was. W roli ścisłości dla tych malkontentów, którzy się w, w, w bardzo tak u-, udzielają w komentarzach. Yy, chcesz oglądać, oglądaj. Nie chce ci się oglądać, no to spierdalaj, koniec, no stary. Niech ci